Ścigasz się o Jette? Nie postawisz wozu ojca. Nie przegram, ten głąb ma Honda 2000. Jak stary wyjdzie z pudła, pojedziemy w świat. Prędzej Cię zabiję. Rany, to już. Wygrasz myśl pozytywny Z kim jedziesz? Nie rób tego. Ma pod maską gratów za stopatyków. Za wcześnie ma. Cholera! Jest kłopot. Jaki? Jesse? Dokąd on jedzie? Przegrał wóz Stanem, a niech to. Dokąd pojechał? Do myjni. Skocz po mój samochód. Ja mam skakać? Nie jesteś u siebie. Licz się ze słowami. Toreto. Gliny zrobiły mi nalot. To hańba dla mojej rodziny. Ktoś mnie zakapował, wiesz kto? Ty. Nigdy nikogo nie zakapowałem. Dotąd nic nie mówiłam. Teraz proszę nie jedź. Robię to dla nas. Raczej dla siebie. Kiedy z tym skończycie? Mia, co się stało? Wiesz o co mi chodzi? Mia. Zawsze płaczesz, gdy dom gdzie siedzi? Czego chcesz? Dowiedzieć się dokąd pojechał. Wiem o ciężarówkach. O jakich ciężarówkach? Posłuchaj. Jestem gliną. Co ty wygadujesz? Cały czas byłem tajniakiem. Jestem gliną. Ty draniu. Ty draniu. Zostaw mnie. Posłuchaj. Naprawdę nie jesteś mi obojętny. Przysięgam. Uwierz mi, ale teraz nie chodzi o nas. Dom pojechał na robotę i nie ma czasu. Kierowcy będą się bronić. Władze postawiły na nogi całą policję. Jeśli zależy ci na domie, Leonie, Letty i Vincie, musisz ze mną jechać. Tylko ty możesz mi pomóc. Proszę. Pomóż mi. Proszę. Trzymają Hondy pod Termal. Nie pojadą na autostrady, bo jest za dobrze pilnowana. Co nam zostaje? Mogą być wszędzie. Funkcjonariusz Brian O'Connor, numer 34762. Namierzcie mi komórkę. Jaki numer? Mija po tej numer. Mów musi go znać. Trzy dwa, trzy pięć, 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 sześć cztery, trzy dziewięć. Dzięki. Masz? Jest o jednego mniej. Lepiej bierz lewe skrzydło. Mam złe przeczucie, jak twoja siostra. Nie kracz. Nie jedźmy bez Jessego. Od miesięcy czekaliśmy na ten transport. Potem zrobimy sobie wakacje w drogę. Jak chcesz, Śniło mi się niedawno, że jesteśmy na plaży w Meksyku Poważnie? Tak Do roboty Leon, pilnuj radia Tak jest Poruszajmy. Namierzyliśmy go na szosie numer 86 w okolicach Kochella. Mamy go na nasłuchu. Pokaż mapę. Koło 60 km stąd. Co chcesz zrobić? Co zrobisz?